Cześć, jestem Agnieszka. Witajcie na kanale Krótko o książkach. Stworzyłam bingo jesienne, <laughs> jakże jestem z siebie bardzo dumna. Wiem, że to może nie jest jakiś wielki wyczyn, ale ja się zabierałam się do tego tyle czasu i mam postanowienie, żeby robić bingo na ten moment, wiecie, tak co każdą porę roku, czyli następny będzie zimowy, więc już o nim zaczęłam myśleć. Także chciałam z Wami porozmawiać o tych elementach binga, które wymyśliłam, powiedzieć Wam, co ja planuję czytać, żeby to jesienne bingo uzupełnić i może też polecić Wam przy okazji kilka książek. Ja bardzo mocno zachęcam Was do tego, żebyście z tego binga skorzystali. Nie wiem, wydaje mi się, że jest fajne, więc mnie na przykład bingo motywuje chyba bardziej niż TBR, jeżeli mam być szczera. I tak, jeżeli chodzi o to bingo, to możecie je zobaczyć tutaj na planszy na filmie. Ja dodałam je też jako post tutaj na YouTubie w społeczności, więc możecie sobie stamtąd go pobrać. Możecie też zajrzeć do mojego Instagrama, tam mam to bingo w wyróżnionych, więc możecie sobie je ściągnąć. I też, jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was na mojego Instagrama, bo wrzucam tam raz na jakiś czas moje postępy, jeżeli chodzi o bingo, ale też inne jakieś bzdury. Na przykład teraz w weekend wrzucałam rolkę z najnowszymi książkami, które kupiłam, więc serdecznie Was zapraszam. No i tak, możemy sobie przejść do tych naszych kwadracików. Pierwszym kwadracikiem jest klasyk, więc tutaj to możecie absolutnie przebierać i wybierać. Ja zastanawiam się pomiędzy hrabią Monte Cristo a dziwnymi losami Jane Eyre. Nie wiem, czy nie spróbuję tutaj ambitnie przeczytać jednej i drugiej książki, bo Dziwne losy Jane Eyre planowałam zrobić sobie rereading w zeszłą jesień, no ale nie wyszło. Bardzo, bardzo chcę przeczytać, bo czytałam ją kupę lat temu, chciałabym do niej wrócić. Natomiast powiem Wam, że jeżeli miałabym coś polecić, to wydaje mi się, że świetnym klasykiem na taką porę jesienną jest Frankenstein. Ja zapraszam Was do mojego filmu, gdzie mówiłam o swoich trzech ulubionych klasykach, gdzie opowiadałam tam o Frankensteinie więcej. Ta książka ma naprawdę bardzo dużo takiego uroku, mimo wszystko. Jest naprawdę bardzo dobra. Ja w ogóle podziwiam panią Mary Shelley, że ona napisała coś takiego, coś tak mądrego, coś tak wspaniałego, gdzie wiecie, tak naprawdę, nie wiem, moim zdaniem przynajmniej, potworem Frankensteina, znaczy potworem wcale nie jest właśnie ten nazywany potwór Frankensteina. Mi się wydaje, że ktoś inny jest potworem w tej książce. Książka jest bardzo, bardzo nastrojowa i uważam, że jeżeli macie ochotę na klasyk, to to będzie świetna opcja. A jeżeli na przykład, nie wiem, Jesienna aura Was trochę dobija, to polecam serdecznie Mistrza i Małgorzatę. To jest świetna książka, ja ją uwielbiam. Kurczę, teraz o niej pomyślałam i <laughs> chyba też będę chciała ją znowu czytać, bo uwielbiam ją, jest wspaniała, jest też mądra, jest zabawna, jest bardzo wciągająca, także jeżeli poszukujecie czegoś, przy czym możecie się w te jesienne wieczory pośmiać, to jak znalazł. Kolejny element bingo to jest książka, której akcja dzieje się w jesień i tutaj myślę, że można naprawdę popłynąć. Ja ze swojej strony nie będę tego czytać, bo czytałam to w zeszłą jesień, ale mogę serdecznie polecić Wichrowe Wzgórza, ponieważ ta książka to była książka, która mnie zaskoczyła, ponieważ absolutnie nie jest to książka o miłości, tak jak ja myślałam. Jest to książka o zemście i to o takiej naprawdę zemście wow. I wiecie, cała ta atmosfera wichrowych wzgórz, te właśnie krótkie dni, długie noce, pola, wrzosowiska, nie wiadomo co tam jest w tych wrzosowiskach, burza, deszcz. No idealna książka na jesień. Ja potwierdzam, bo właśnie w zeszłym roku w jesień ją czytałam i uważam, że jak najbardziej się nada. Ja będę chyba, wiecie co, czytać taki zbiór opowiadań, nie zapomniałam, jak on się nazywa. 4 opowiadania na 4 pory roku, między innymi autorką była Aneta Jadowska. Ja tutaj Wam wrzucę okładkę, bo nie przypomnę sobie teraz, a mam to na czytniku. I oczywiście wiecie, to nie musi być książka, której akcja dzieje się cały czas w jesień, to może być książka, w której jest element jesieni, bo wiecie, no to jest zabawa, tak, to jest wszystko umowne. <laughs> Kolejna książka to pierwszy tom serii. Tutaj bardzo ambitnie chciałabym przeczytać Wojnę makową, bo chciałabym polubić w końcu jakąś książkę pani Rebeki Kuang. Dobrze wiecie, że Babel to jest książka, której ja nie znoszę tej książki. Uważam, że jest fatalna i trafiła do najgorszych książek zeszłego roku, więc jeżeli macie ochotę posłuchać, jak ja psioczę na nią, to zapraszam do filmu. Yellowface było ok, ale to nie było nic, wiecie, to nie było nic nadzwyczajnego. Więc no, chciałabym sprawdzić, czy po prostu Wojna makowa, czy po prostu mi się spodoba. No i tyle. Jeżeli chodzi o pierwsze tomy serii, to co ja Wam mogę polecić? No sami dobrze wiecie, że tego wszystkiego jest mnóstwo. Ja uważam, że fajną porą na czytanie Problemu Trzech Ciał jest jesień, więc jeżeli lubicie ciężkie science fiction, to bardzo Wam polecam. Tak naprawdę to zależy wszystko od Was. Pierwszy tom serii, myślę, że to jest jasne. Kolejny kwadracik to jest książka azjatyckiego autora. Jeżeli chodzi o te książki azjatyckiego autora, to nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale sporo tego teraz wychodzi. Bardzo dużo azjatyckich książek pojawia się na na rynku wydawniczym. W ogóle na Legimi to tego jest multum, więc jeżeli macie Legimi, to polecam sobie tam zajrzeć. Generalnie z tych książek, które czytałam azjatyckich, to większość mi się raczej podobała, ale teraz jak o tym mówię, to mam wrażenie, że kiedyś Wam mówiłam, że mi się chyba nie podobają książki azjatyckie, tylko ja nie pamiętam, przy jakiej okazji to mówiłam. I sobie nie przypomnę, więc nie będziemy marnować na to czasu. Natomiast trochę tego ostatnio czytałam, więc będzie więcej w podsumowaniu września. Takie, które wiecie, ja pamiętam pierwsze z brzegu, no to są większość z tych z wydawnictwa. Ojejku! Jeżeli, tak właśnie, z wydawnictwa, bo wiem, jeżeli nie czytaliście Kwiat Wiśni Czerwona Fasola, to czytajcie. Naprawdę. Tutaj się nadadzą oczywiście książki Yoko Ogawy. Mówiłam Wam w podsumowaniu wakacji o Grobowa cisza, żałobny dźwięk. Nie, przepraszam. Grobowa cisza, żałobny zgiełk. Świetny zbiór opowiadań, więc myślę, że tego może być naprawdę sporo. Widziałam te wszystkie chyba, wiecie, Pralnia Serc, Marigold. Jest tego zatrzęsienie, jestem pewna, że coś znajdziecie. Tutaj na przykład możecie zacząć przygody z Murakamim i myślę, że ja bym to zrobiła, bo na Legimi są jego książki, ja bym może przeczytała w końcu jakąś książkę autorstwa tego pana, bo żadnej jeszcze nie czytałam. Kolejny element bingo to jest książka z angielskim tytułem. Wydaje mi się, że tutaj to też naprawdę jest multum tych książek. Ja osobiście, jeżeli mam być szczera, to mi się nie podoba ten zabieg. Ja uważam, że jeżeli książka jest polska, to powinna mieć polski tytuł. Uważam, że naprawdę w większości przypadków można dobrze przetłumaczyć tytuły. Bo czasami jest kwestia tego, że wiecie, że ciężko jest przetłumaczyć niektóre rzeczy z angielskiego na polski. Ja się zgadzam z tym, bo rzeczywiście wydźwięk niektórych słów po angielsku jest inny. Natomiast wydaje mi się, że w większości przypadków dałoby się coś z tym zrobić, no ale jest jak jest, to jest tylko moje zdanie. Książki, które mogę Wam podrzucić, to Vicious, V. I Schwab, Nikczemni. Chyba moja ulubiona książka tej autorki, bo ona ma takie, dla mnie przynajmniej, lepsze, gorsze książki. Książka, tak właściwie to jest trylogia, o której jeszcze tutaj wspomnę. Polska książka Bridget Kemmerer, Curse So Dark and Lonely. To jest retelling Pięknej i Bestii, bardzo mroczny, bardzo taki, wiecie, no, bardzo interesujący. Mam wrażenie, że druga część Heart So Fierce and Broken była chyba jeszcze lepsza niż pierwszy tom. Natomiast te książki, to są książki, które absolutnie rozbudziły we mnie miłość do fantastyki. Od tego się zaczęło moje czytanie dorosłej fantastyki i młodzieżowej, bo nie mówię o dziecięcej, jak byłam dzieckiem, więc mam ogromny sentyment do tych książek. Ja wiem, że one nie są najlepsze na świecie, ale uważam, że są warte uwagi i bardzo Wam je polecam. Ja będę czytać dwie książki, znaczy jedną już przeczytałam, jeszcze tylko nie wiem, gdzie ją wrzucę do tego binga. It Ends With Us, Colleen Hoover. Stwierdziłam, że przez to, że wyszedł film i straszny raban się zrobił wokół tego filmu, nawet ja o tym usłyszałam, mimo że ja się nie interesuję takimi rzeczami. Jeżeli Was to interesuje, to jak wejdziecie w w YouTube i sobie wpiszecie It Ends With Us drama, to milion filmów Wam wyskoczy. Ja chciałam tę książkę w końcu przeczytać, bo ja ją kupiłam dawno temu. Chyba jak wyszła, to był chyba 2016 rok. Ja do tej pory jej nie przeczytałam, więc stwierdziłam, dobra, może to jest ten moment, żeby ją przeczytać. I po prostu już zaczęłam, ale ją odłożyłam i może teraz będę miała motywację, żeby skończyć. To jest pierwsza książka, a druga książka, którą już przeczytałam, to jest Divine Rivals Rebecca Ross. Nie podobała mi się ta książka, jestem strasznie nią zawiedziona, ale o tym Wam więcej powiem w podsumowaniu września. Jakieś takie inne książki z angielskim tytułem, które wpadają mi do głowy, nie wiem, ale myślę, że wszystkie te takie młodzieżówki, jak nie wiem, Tweet Cute albo Heartstopper, tego jest mnóstwo i na pewno coś dla siebie znajdziecie. Kolejna książka, kolejne pole w bingo to książka z kupki wstydu. I tutaj myślę, że każdy ma. <laughs> Także myślę, że każdy z nas wpadnie na pomysł przeczytania jakiejś książki z tej kupki wstydu. I mi taka pierwsza, która przychodzi do głowy, to, ale ja jej nie przeczytam jej, nie ma szansy w tym roku, to jest Przeminęło z wiatrem. <laughs> Wiecie co, na którymś TBR-ze wam mówiłam, że na stówę ją przeczytam w tym roku i nie sądzę, w sensie nie wydaje mi się, że dam radę ją przeczytać, ale kto wie, będę próbować, ale zobaczymy. Kolejna książka z kupki wstydu to jest Dallas 63 Stephena Kinga, też wielka kniga, którą mam zamiar przeczytać od nie pamiętam kiedy, no i po prostu nie mogę się zabrać. Mi się wydaje, że to jest kwestia gabarytu. Trzeci tom Problemu Trzech Ciał, czyli Koniec Śmierci, też leży i czeka już rok na swoją kolej. Książki Philipa K. Dicka, których mam chyba z 20, a przeczytałam 3, więc będzie z czego wybierać. Kolejne pole z bingo to jest retelling. Ja jestem ogromną fanką retellingów. Jeżeli mam Wam polecić jakieś retellingi, to chociażby Sześć szkarłatnych żurawi Elizabeth Lim. To jest bardzo fajna książka, ja się mega wciągnęłam. To jest retelling japońskiej baśni, która opowiada o księżniczce, która zostaje przeklęta przez swoją macochę, a jej bracia zostają zaklęci w te tytułowe Sześć szkarłatnych żurawi. Ja tę książkę czytałam w moim aż dwuodcinkowym cyklu Książka z wyjazdu, więc podlinkuję Wam tutaj ten film, ponieważ ta książka mi się mega, mega podobała. Oprócz tego wspomniane już przeze mnie The Curse So Dark and Lonely Bridget Kemmerer, czyli ten retelling Pięknej i Bestii. Tak jak patrzę teraz po półkach, to jest jeszcze jeden retelling, ale ja nie wiem, czy ja mogę Wam go polecić, bo to jest bardzo dla mnie ciężka książka. To jest Alicja Christiny Henry i też jest druga część Czerwona Królowa, więc możecie się domyślić, że to jest retelling Alicji w Krainie Czarów. I ja jak kupowałam tę książkę, to ja o niej tak naprawdę nic nie wiedziałam, oprócz tego, że to jest książka, właśnie to jest retelling Alicji, gdzie Alicja jest zamknięta w szpitalu psychiatrycznym. I pomyślałam sobie, to jest książka dla mnie, uwielbiam takie wątki.
Natomiast dopiero w trakcie, jak ją zaczęłam czytać, to się okazało, że to jest fantastyka. I ogólnie bardzo dobra. I powiem Wam, tylko to jest właśnie od tego zacznę. To jest książka dla dorosłych. Ja myślałam, że to jest młodzieżówka. Moim zdaniem ta książka w ogóle powinna mieć oznaczenie 18+ albo przynajmniej 16+, ponieważ tam może, to nie jest jakaś książka przepełniona erotyzmem albo coś w ten deseń, ale jeżeli chodzi o wątek, o to, czemu ta Alicja jest w szpitalu psychiatrycznym, co się z nią stało, bo stały się jej straszne rzeczy. To w ogóle nie ma nic jakby z baśnią wspólnego, nie? Całe przedstawienie tych podstawowych elementów, takich jak chociażby, wiecie, kim jest ten biały królik i tak dalej, świetne. Natomiast jest tam jedna rzecz i ja normalnie, gdyby nie to, o czym Wam zaraz powiem, to ja bym Wam polecała na prawo i lewo tę książkę. Natomiast nagromadzenie i brutalność przemocy wobec kobiet, nie tylko kobiet, ale też takich, wiecie, magicznych kobiet, no bo to jest fantastyka, jest ogromne w tej książce. Ja ogólnie nie lubię czytać takich scen, natomiast wiecie, jeżeli one są istotne dla fabuły, to ja jestem w stanie to przeczytać. Moim zdaniem tego tutaj było za dużo, a nawet nie upierałabym się, żeby wycinać jakieś fragmenty tej książki, ale na przykład tylko coś zasugerować czytelnikowi, zamiast tego dokładnie, dokładnie opisywać, ponieważ jak ja czytam tę książkę, to był ten rok, ja to pamiętam do dziś, gdzie dwie książki sprawiły, że mi się zrobiło po prostu fizycznie niedobrze i gdzie mi się zbierało po prostu, wiecie, w gardle. To była Droga Cormaca McCarthy'ego i scena w piwnicy pod domem. Ten, kto czytał, ten wie. I scena jedna albo nawet dwie właśnie z Alicji, które właśnie dotyczyły okropnej, okrutnej przemocy wobec kobiet. I dlatego ja nie mam, wiecie, jakbym Wam polecała tę książkę, to nie miałabym czystego sumienia. Ja Wam mogę powiedzieć, powtórzyć to, co powiedziałam. Ten zarys fabuły, sposób retellingu jest świetny moim zdaniem. Natomiast te sceny sprawiają, że ja nie mogę Wam z czystym sumieniem tej książki polecić. Jeżeli chcecie ją czytać, to na własną odpowiedzialność. Ja tylko uprzedzam. O Jezu, i jeszcze była jedna rzecz, mimo tego, że ja tę książkę czytałam kilka lat temu, to pamiętam jak dziś, że Alicja mówiła do takiego współtowarzysza swojego, mówiła do niego Topi. I nie zgadniecie, teraz zastanówcie się, od czego to może być skrót. <laughs> Skrót był od przezwiska, przydomka Topornik, bo facet 12 chłopa zarąbał siekierą i ona do niego mówiła Topi. I powiem wam, że tak mi to <laughs> zostało w pamięci, że pamiętam to do dzisiaj. Ja ze swojej strony, jeżeli chodzi o mój retelling, który chciałabym przeczytać, to chciałabym skończyć właśnie tą trylogię The Curse Breakers, czyli ten retelling Pięknej Bestii, ponieważ tak jak Wam mówiłam, ja się zakochałam w tych książkach, zaczęłam czytać fantastykę, natomiast nie przeczytałam trzeciego tomu, z tego powodu, że mam takie ogromne uczucie, dajcie znać w komentarzach, jeżeli Wy też tak czasami macie, że jak skończycie czytać jakąś serię, to po prostu macie jakieś, jest Wam smutno. Ja nie wiem, jak to nazwać.
Ale ja po prostu wiem, że jak ja skończę ten trzeci tom, to znaczy, że już, wiecie, no ja już znam ten świat, wiem, co tam się wydarzyło, więc odsuwam to w czasie, no ale w końcu kiedyś muszę przeczytać, nie? Także tak. Kolejny tom serii to jest kolejny element bingo. Zastanawiałam się właśnie nad końcem śmierci z problemu trzech ciał. Natomiast co z tego wyjdzie, to zobaczymy w praktyce. Myślę, że Wy też znajdziecie na pewno jakąś niedokończoną serię, więc możecie sobie spokojnie na nią spojrzeć i pomyśleć sobie, dobra, będę czytać kolejny tom. Kolejny element bingo to jest tytuł zawierający imię. Ja książkę do tego elementu bingo już przeczytałam, było to Eileen o Tessy Moshfegh. Na pewno będę Wam opowiadać o tej książce w podsumowaniu września. Ho, ho, ho. Jeżeli chodzi o książki z imieniem w tytule, to mi najbardziej przychodzą do głowy wspomniane już przeze mnie Dziwne losy Jane Eyre. Ja polecam tę książkę, naprawdę. Ja uważam, że to jest świetna książka. To jest jeden z moich ulubionych klasyków. Pani Dalloway, Virginia Woolf. Bardzo dobra książka. Oprócz tego Emma, Jane Austen, jak najbardziej się tutaj kwalifikuje. Monday nie przyjdzie, Tiffany Jackson, ponieważ Monday to jest imię wbrew pozorom. Oprócz tego Chłopaki Anansiego, chociażby Neila Gaimana, Kirke, Moja kuzynka Rachela, Rebeka, o Boże, Rebeka, czytajcie Rebekę. W chyba podsumowaniu czerwca opowiadałam Wam o tej książce. Bardzo długo zwlekałam, żeby ją przeczytać, a po prostu Rebeka mnie absolutnie, chciałam powiedzieć oczarowała, ale sama Rebeka nie, natomiast książka mnie absolutnie oczarowała. O, i mogę Wam też, znaczy w sumie nie mogę Wam polecić, ale mogę Wam powiedzieć, że jeżeli chcecie przeczytać coś o Marie Curie, to ja właśnie wczoraj otworzyłam paczkę z jej biografią, więc tutaj też by to pasowało w kontekście imienia. Wspomniana przeze mnie Alicja Christiny Hendricks, no to siłą rzeczy, także ja myślę, że coś na pewno dla siebie znajdziecie. Kolejna książka to jest książka YA. Ja tutaj, wiecie co, chyba podepnę albo to It Ends With Us, albo Divine Rivals. Natomiast myślę, że tych książek też jest naprawdę multum i bardzo się z tego cieszę. Ja ze swojej strony naprawdę polecę Wam, mimo tego, że ten autor mnie niestety zawiódł drugą książką jego, którą czytałam, to w dalszym ciągu uważam, że Dom nad Błękitnym Morzem to jest absolutnie najwspanialsza książka. Autorem jest pan TJ Klune, nigdy nie wiem, jak to się wymawia. Wspaniała, przespaniała książka, która jest pełna wartości, która opowiada nam o pewnym urzędniku, który ma bardzo nietypową pracę, ponieważ on zajmuje się kontrolami domów dziecka, ale domów dziecka dla tak zwanej młodzieży specjalnej, czyli takiej, która nie jest do końca ludzka. I dostaje pewnego rodzaju zlecenie, żeby pojechać do najbardziej niebezpiecznego domu i zrobić tam kontrolę. Jest to właśnie ten tytułowy Dom nad Błękitnym Morzem.
Jak on dociera na tę wyspę, to tak, bo to jest na wysepce, takiej jakby blisko lądu, ale na wysepce. Gdy on tam dociera, to okazuje się, że faktycznie są tam bohaterowie, którzy mogą być straszni i są uznani za niebezpiecznych, ponieważ jest tam między innymi syn Lucyfera. Jest gnom, jest taka nimfa, która może, wiecie, was omamić śpiewem i tak dalej. I on ma tam przeprowadzić kontrolę i zostać tam na jakiś czas. To, jak piękna jest ta książka, to po prostu nie jesteście sobie w stanie tego wyobrazić, dopóki jej nie przeczytacie. To jest książka, która pokazuje chociażby to, że boimy się rzeczy, których nie znamy. A to, że się boimy i reagujemy w stosunku do nich agresywnie, bo ich nie znamy, to nie znaczy wcale, że te rzeczy są złe. Boimy się nieznanego, zamiast spróbować je poznać i wtedy sprawdzić, co tam jest takiego strasznego. To, że nic nas nie definiuje, że my sami siebie definiujemy, to, że jesteśmy inni, jest naszą mocą, a nie naszą wadą. I to, jak piękna jest miłość, taka nawet, wiecie, nie w parze, tylko po prostu miłość jednego człowieka do drugiego. Ja uwielbiam tę książkę, jest wspaniała. I jeżeli miałabym polecać Wam jakąś książkę właśnie Young Adult, to to będzie ta książka. Dobra, zaczynam. To miał być krótki filmik, ale już widzę, że trochę gadam, więc jedziemy dalej. Książka z czarną okładką. Nie wiem, jak to będzie u mnie, ponieważ zabrałam się, słuchajcie, za Homo Deus Harariego. Bardzo mi się podoba. Jestem już w 1/3, tak myślę, może nawet trochę dalej. To jest czarna okładka. Kolejna książka z czarną okładką, którą mam na oku, to jest Jonathan Strange i Pan Norrell Susanny Clarke. Musiałam się obejrzeć, jak to pani się nazywa. Droga Królów też ma taką, no, powiedzmy, brązowo-czarną okładkę. Wiecie, że to jest umowne, prawda? I jak już jesteśmy przy Susannie Clarke, to Piranesi. Zapraszam Was do podsumowania grudnia. To była wspaniała książka, przeczytałam ją w ogóle w jeden wieczór. Także tych okładek jest sporo, plus wiecie, to nie musi być, zależy jak do tego podejdziecie. To może być całkowicie czarna okładka albo okładka z elementami czarnego. To jest zabawa, bawimy się. O, widzę tutaj taką potencjalną, ale dwie w sumie potencjalne. Nie mogę Wam ich polecić, bo jeszcze ich nie czytałam, ale jest to Artemis Andy'ego Weiera. Czytałam ostatnio projekt Hail Mary, bardzo mi się podobał. I jedna z książek wydawnictwa Winidia, Zakochaliśmy się w nadziei, autorstwa Lan Kali. Ale tak jak wspomniałam, nie czytałam ich jeszcze. Kolejna książka to, kolejny element bingo to książka nieżyjącego autora. Myślę, że tutaj to naprawdę możemy przebierać w wielu książkach, w wielu klasykach. Może ja właśnie tutaj któryś z klasyków podczepię, czy właśnie to, czy przeczytam jeszcze coś Steinbecka, bo w sumie dawno nie czytałam i z chęcią bym po jego książkę sięgnęła. Mam Grona Gniewu, które patrzą się na mnie, więc kto wie, może Grona Gniewu To będzie właśnie ta książka. Jak już jesteśmy przy Steinbecku, po raz enty polecam Na wschód od Edenu. To jest książka mojego życia. Ci, co mnie słuchacie, wiecie o tym. A ci, co mnie nie słyszeli, bo ogólnie to przyszło tutaj ostatnio naprawdę sporo osób i bardzo się z tego cieszę. Dlatego dla tych, którzy jeszcze nie słyszeli, zapraszam Was do podsumowania listopada zeszłego roku. Ta książka to jest książka, która zmienia życia, moim zdaniem. I mimo tego, że jest bardzo gruba, to bardzo szybko się ją czyta i jest absolutnie wspaniała. Ostatnie cztery pola bingo. Książka zawierająca słowo biblioteka. I wiecie co, mi się tak <laughs> wydawało, że tych książek wyszło bardzo spoko, ale jak już wpisałam to w bingo i moja siostra pomogła mi je zrobić, żeby było takie ładne, to zaczęłam się orientować, że te książki, o których myślałam, że mają słowo biblioteka w tytule, to wcale tak nie jest. <laughs> Więc chociażby Pralnia Serc Marigold, która wyszła niedawno, to ja myślałam, że to jest Biblioteka Serc Marigold, a kot, który uratował książki, to myślałam, że to jest kot, który uratował bibliotekę. Także tak. Więc tutaj możemy trochę ponieść się, wiecie, wodzy fantazji. Możemy tutaj, wiecie, użyć słowa biblioteka, bibliotekarka, księgarz, księgarnia. Może mogą to być same też książki, ten kot, który uratował książki, to też będzie, wiecie, pasowało, także, ale myślę, że to jest fajne. Czasami jak mamy zawężony pewien element bingo, to znajdujemy te książki, o których byśmy wcześniej nie pomyśleli, więc to też jest bardzo fajnym elementem tej zabawy. Ja wybrałam książkę Wszystko, czego szukasz, znajdziesz w bibliotece. Ja ją przeczytałam i to jest fenomenalna książka. Ja o niej będę mówiła więcej w podsumowaniu września. Ja przeczytałam ją na Legimi i zamówiłam ją sobie, kupiłam ją w papierze, ponieważ ja ją będę czytać, podczytywać moim zdaniem i to też zobaczycie w takim mini book haulu w książkowym przytulisku, bo już go nagrałam i mam w planach go tam wkleić, że to jest książka moim zdaniem, która może zmienić wasze życie. Może nie o 180 stopni, ale która może wpłynąć na pewne wasze decyzje, bo na przykład na moją decyzję wpłynęła. I to jest niewiarygodne, więc, ale dobrze, powiem Wam więcej innym razem. Reportaż to jest kolejny element binga. Ja wydaje mi się, że podepnę tutaj reportaż Uśpione. Nie wiem, o czym on jest. Jest na Legimi jak coś, ale ja go będę czytać na koniec października, ponieważ jest to kolejna książka na klub książki. Także o tym też Wam będę mówić w książkowym przytulisku. Jeżeli jesteście nowi i nie wiecie, o co w książkowym przytulisku chodzi, to zapraszam Was do krótkiego filmu, chyba poprzedniego albo dwa filmy temu. Książkowe przytulisko numer 0. Tam opowiadam, co w tych filmach będzie się działo.
Inne reportaże, które ja na przykład mam na oku, to są dwa, które mam. Pierwszy to jest reportaż Tomasza Grzywaczewskiego Wymazana granica o podróży po ziemiach odzyskanych. To jest mega ciekawy tytuł. Nigdy w życiu, ja w ogóle się tym nie interesowałam wcześniej i dopiero jak zobaczyłam tę książkę i przeczytałam opis, pomyślałam sobie, to jest ciekawy temat. I ten temat był też trochę poruszony w jednej z książek, którą czytałam ostatnio, czyli Nocami krzyczą sarny. O tym, co się działo w czasie II wojny światowej między innymi, bo też linia czasu jest bieżąca w teraźniejszości, w Górach Sowich, które były kiedyś niemieckie. Więc bardzo ciekawa rzecz. I drugi reportaż, który ja mam, to jest Widok z hotelu Wojna o wojnie w Donbasie, tej, która się zaczęła, wiecie, w 2015 roku. Też przymierzam się, żeby ten reportaż przeczytać. Kolejny element bingo, przedostatni, to książka polskiego autora. A nie wiem nawet, co ja sobie wymyśliłam, co ja tam chciałam polskiego autora przeczytać, więc nie powiem Wam, ale myślę, że tutaj możecie naprawdę wybierać, przebierać w wielu różnych gatunkach. Może Agla Aurora, chyba tak się nazywa ta książka Radka Raka, bo ja już ją raz wypożyczałam z biblioteki, ale nie zdążyłam zacząć czytać, bo ktoś mi zamówił. <laughs> Natomiast widziałam, że ona jest na Legimi i dodałam sobie ją ostatnio na półkę, więc może to byłby dobry pomysł. Książki polskiego autora. Ja ze swojej strony mogę polecić chociażby książki komedie kryminalne pani Joanny Chmielewskiej. Ja Wam często mówiłam o tych książkach, uwielbiam je. Oprócz tego myślę, że mogłabym Wam polecić, jeżeli lubicie kryminały, serię z komisarzem Mordką Wojciecha Chmielarza, ponieważ uważam, że ja generalnie się nie lubię z tymi jego książkami, które są stand alone. Ja zaczęłam od Kapitana Mordki i uważam, że to jest świetny cykl kryminału, więc bardzo mocno Wam polecam. I ostatni element bingo. Książka, której bohaterem jest zwierzę. I ja wiem, że zaraz coś powie, że ludzie też są zwierzętami, ale wiecie, o jakie zwierzętami chodzi, prawda? Więc tutaj jak najbardziej, wiecie, pasuje coś w stylu Lassie Wróć, Pax, Zew krwi Jacka Londona, trochę w klasykę poszłam w tym momencie, więc myślę, że na pewno coś znajdziecie. Ja pomyślałam o drugim tomie Moby Dicka, wiecie, wieloryb, te sprawy, ponieważ pierwszy tom chyba czytałam w zeszłym roku, a za drugi się nie... Znaczy inaczej, ja już czytałam dwa razy Moby Dicka, teraz właśnie jestem 2,5 raza, o, <laughs> bo jeszcze trzeci raz powinnam przeczytać drugi tom, uwielbiam te książki. Ja wiem, że ludzie mają różne zdania na ten temat, uważam, że są świetne, są zabawne, błyskotliwe i bardzo mądre. Czy chociażby możecie sobie wziąć, spróbować przeczytać książkę Hemingwaya Stary Człowiek i Morze, którą ja bardzo lubię i bardzo często Wam polecam.
Nie rozumiem, czemu ona ma po prostu taki zły PR. I do tego tutaj wchodzą takie książki, o których już mówiłam, czyli chociażby Kot, który uratował książki. Nie wiem, czy coś jeszcze mi przychodzi do głowy. Na pewno, wiecie, jest mnóstwo tego i myślę, że znajdziecie coś dla siebie. Dobra, skończyłam. O, wiecie co? Tej książki jeszcze nie czytałam, ale Wam przeczytam opis. To jest książka Mam na imię Jutro. Jest to książka o psie, który chyba żyje bardzo, bardzo długo. Urzekająca opowieść o odwadze, poświęceniu i magicznej więzi łączącej człowieka i jego najwierniejszego towarzysza. Ja tę książkę kupiłam w zeszłym miesiącu używaną sobie na Vinted, więc jeżeli zainteresowało Was to, co ja powiedziałam, to przeczytajcie. Znaczy ja też przeczytam i dam Was znać, czy mi się podoba, ale tutaj jak najbardziej możemy ją pod to bingo podpiąć. To wszystko, <laughs> co miałam do powiedzenia. Będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie mi znać pod filmami, czy korzystacie z tego binga, czy podjęliście wyzwanie, żeby je uzupełnić w trakcie tego waszego czytania jesiennego. Ja ze swojej strony kończę i mam nadzieję, że film Wam się podobał i że podoba Wam się bingo. Zapraszam Was na mojego Instagrama i na Goodreadsa, żebyście mogli sobie podejrzeć, co ja na bieżąco czytam. I tak naprawdę to wszystko. Także życzę Wam miłego dnia, no i do usłyszenia następnym razem. Cześć!